Grzebienisko Las, pomnik ofiar zbrodni niemieckiej z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W czasie drugiej wojny światowej doszło tutaj do masowej zbrodni i po zakończeniu wojny, po odbytych ekshumacjach zwłok, powstało tutaj miejsce pamięci. Dla osób niewtajemniczonych znajduje się na drodze powiatowej między Grzebieniskiem a Młodawskiem. Myślę, że przejdziemy to miejsce w ciszy. Ja postaram się na dłużej zatrzymać przy wszelakich tabliczkach i oddajmy tutaj pomordowanym hołd. Więcej informacji o tym miejscu znajdziecie w internecie. Nie chcę teraz tutaj się zagłębiać w historię, bo ten materiał trwałby bardzo długo. Na samym końcu powiem tylko cześć i chwała bohaterom, a wam tradycyjnie trzymajcie się.